Stałam przed lustrem w hotelu, poprawiając krawat swojego garnituru. Nie munduru, tego nie założyłabym na wesele siostry. Za bardzo by się rzucał w oczy. A dziś miał być jej dzień. Spojrzałam na swoje odbicie i westchnęłam. 12 lat służby w wojsku, 3 misje zagraniczne, awans na kapitana, a w oczach rodziny wciąż byłam tą, która nie znalazła sobie normalnej pracy. Kiedy dotarłam na salę, pierwsze co usłyszałam, to głos cioci Barbary. A, Ania przyszła. Myślałam, że znowu będziesz miała jakieś tam wojskowe obowiązki. Uśmiechnęłam się grzecznie, choć w środku poczułam znajomy ucisk. Nie, dziś jestem wolna. To przecież wesele Kasi. Ciocia pokiwała głową z taką miną, jakby robiła mi łaskę, pozwalając być obecną na ślubie własnej siostry. Ceremonia była piękna, Kasia wyglądała oszałamiająco, a Michał nie mógł oderwać od niej wzroku. Czułam dumę, patrząc na moją młodszą siostrę, ale także coś jeszcze, tęsknotę za tym rodzajem szczęścia, które wydawało się tak odległe od mojego świata koszar i misji. Po ceremonii przeszliśmy do sali weselnej. Właśnie wtedy zauważyłam, że na liście gości przy wejściu nie ma mojego nazwiska. Pewnie pomyłka, pomyślałam, ale coś mi mówiło, że to nie przypadek. Podczas kolacji siedziałam przy stole z dalszą rodziną. Wujek Stanisław, zawsze głośny i pewny siebie, zaczął opowiadać o swoich sukcesach w biznesie. Trzeba mieć głowę do interesów, mówił, spoglądając znacząco w moją stronę. Nie każdy nadaje się do prawdziwej pracy.
Poczułam, jak szczęki mi się zaciskają. Pamiętałam noce w Afganistanie, kiedy pilnowałam bazy, podczas gdy on spokojnie spał w swoim wygodnym łóżku. Ale to było wesele Kasi. Nie jej dzień miał być zepsuty przez rodzinne kłótnie. A ty, Aniu, ciągle się bawisz w żołnierza? Zapytała kuzynka Magda, śmiejąc się lekceważąco. Kiedy w końcu znajdziesz sobie normalnego męża i ułożysz życie jak każda porządna kobieta? Słowa uderzyły mnie jak policzek. Bawię się w żołnierza? Przez 12 lat mojej służby straciłam przyjaciół, których ciała wracały w cynkowych trumnach. Spędziłam miesiące z dala od rodziny, broniąc ludzi, którzy nawet nie wiedzieli o moim istnieniu. To miało być zabawą? Kiedy orkiestra zaczęła grać pierwszy taniec, usłyszałam, jak wujek Stanisław mówi do swojej żony. Zobacz, jak ona siedzi, sztywna jak kij, te wszystkie lata w wojsku to ją zepsały, już nie wie, jak być kobietą. Jego żona przytaknęła ze współczuciem w głosie. Biedna Ania, myśli, że pokazywanie się w mundurze to sukces, a tymczasem patrz na Kasię, prawdziwa kobieta, prawdziwe szczęście. Wstałam od stołu i wyszłam na taras. Potrzebowałam chwili, żeby się uspokoić. Patrzyłam na gwiazdy i przypomniałam sobie noc w bazie w Ghazni, kiedy razem z moim oddziałem ewakuowaliśmy rannych cywilów. Jeden z żołnierzy powiedział wtedy:
Pani kapitanie, dzięki pani działaniom uratowaliśmy dziś 10 osób. Ale czy ktokolwiek z mojej rodziny o tym wiedział? Czy kogokolwiek to obchodziło? Wróciłam do sali akurat w momencie, gdy młodzi krojąc tort. Wszyscy się śmiali i bawili, a ja czułam się jak obca na własnej planecie. Usiadłam z powrotem przy stole, starając się uśmiechać i udawać, że nic się nie stało. Ale ból był realny. Po raz kolejny czułam się niewidziana, niedoceniona, jakby wszystkie te lata służby, poświęceń i ryzyka nie miały żadnego znaczenia. Magda podeszła do mnie z kolejną kieliszką szampana. Słuchaj, Anka, nie bierz sobie do serca tego, co mówimy. Po prostu martwimy się o ciebie. Masz już 35 lat, a ciągle... Przerwałam jej gestem ręki. Ciągle co, Magda? Ciągle służę swojemu krajowi? Ciągle robię coś, co ma sens? Pokręciła głową z politowaniem. Ale to nie jest życie dla kobiety. Zobacz na siebie. Żadnego mężczyzny, żadnych dzieci. Co zostanie z tego twojego wojska, kiedy będziesz stara? Poczułam, jak coś we mnie pęka. Wszystkie te lata trzymania emocji na wodzy, zachowywania się profesjonalnie, słuchania takich komentarzy z godnością. Ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, orkiestra przestała grać. Do mikrofonu podszedł Michał, pan młody. Drodzy goście, chciałbym powiedzieć kilka słów o osobach, które są dla nas najważniejsze. Zaczął dziękować rodzicom, świadkom, organizatorom. Słuchałam z roztargnięciem, wciąż myśląc o rozmowie z Magdą. Ale potem usłyszałam swoje imię. Chciałbym podziękować także kapitanowi Annie Kowalskiej, siostrze mojej żony. Sala zamarła. Michał kontynuował. Może nie wszyscy wiedzą, ale Anna służyła 3 kadencje w Afganistanie. To dzięki takim jak ona możemy dziś spokojnie świętować w wolnym kraju. Poczułam, jak twarz mi płonie. Wszyscy goście spoglądali w moją stronę, ale teraz w ich oczach nie było lekceważenia. Był respekt, zaskoczenie, a u niektórych wstyd. Michał nie skończył. Ponadto Anna dowodzi jednostką, która zajmuje się szkoleniem młodych żołnierzy. Pod jej komendą jest 120 ludzi. Mówiąc szczerze, gdyby nie tacy oficerowie jak moja szwagierka, nie mielibyśmy dziś tej wspaniałej armii, która chroni naszą rodzinę. Sala wybuchła brawami, prawdziwymi, szczerymi brawami. Wstałam z miejsca, nie bardzo wiedząc, co robić. Nigdy nie lubiłam być w centrum uwagi, ale tym razem było inaczej. To nie była uwaga wynikająca z zakłopotania czy współczucia, to było prawdziwe uznanie.
Po przemowie Michała atmosfera przy moim stole zmieniła się diametralnie. Nagle wszyscy chcieli rozmawiać ze mną o mojej służbie. Wujek Stanisław, który jeszcze godzinę temu mówił o prawdziwej pracy, teraz wypytywał o szczegóły misji zagranicznych. Jak to jest tam w tym Afganistanie? Pytał z szczerym zainteresowaniem. Czy to prawda, że kobiety tam nie mogą nawet wyjść z domu? Magda podeszła do mnie z przepraszającą miną. Anka, ja nie wiedziałam, nikt nam nie mówił, że jesteś kapitanem. Myśleliśmy, że to taka,
No wiesz, praca biurowa czy coś. Spojrzałam na nią łagodnie. Nie lubię się chwalić, Magda, ale to, co robię, ma znaczenie. Może nie zgodnie z tradycyjnymi standardami kobiecości, ale ratujemy życia. Starsza ciocia, która wcześniej mówiła o tym, że powinnam znaleźć męża, teraz trzymała mnie za rękę. Kochanie, ja nie miałam pojęcia. Myślałam, że siedzisz tam gdzieś w kancelarii i stemplujesz papiery, a ty jesteś prawdziwą bohaterką. Uśmiechnęłam się, czując, jak napięcie w moich ramionach powoli się rozluźnia. Ale najpiękniejszy moment nastąpił, kiedy podeszła do mnie moja siostra Kasia. Miała łzy w oczach. Ania, przepraszam, przepraszam, że nie mówiłam w rodzinie o tym, jaka jesteś wspaniała. Wstydząc się ciebie, a powinnam być dumna. Objęłam ją mocno, czując, jak wszystkie te lata bólu i niezrozumienia powoli się rozpływają. Nie miałaś za co się wstydzić, Kasiu. Robiłam to, co uważałam za słuszne, a dziś jest twój dzień, ciesz się nim. Ale wiedziałam, że coś się zmieniło, nie tylko w oczach rodziny, ale i we mnie samej. Po raz pierwszy od lat poczułam, że mogę być dumna nie tylko przed swoimi żołnierzami, ale także przed najbliższymi. Wieczór minął w zupełnie innej atmosferze. Ludzie podchodzili do mnie, pytali o wojsko, dzielili się swoimi historiami o spotkaniach z żołnierzami. Jeden z gości opowiedział, jak polska jednostka pomogła jego bratu podczas powodzi. Inna kobieta wspomniała o swoim synu, który marzy o służbie w wojsku.
Może mogłabyś z nim porozmawiać? Zapytała nieśmiało. Około północy orkiestra grała już spokojniejsze utwory, a ja siedziałam przy barze, popijając kawę. Podszedł do mnie Michał. Dziękuję, powiedziałam, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć. Nie musiałeś tego robić. Uśmiechnął się i usiadł obok mnie. Przeciwnie, musiałem. Kasia opowiadała mi o tobie od pierwszego dnia, kiedy się poznaliśmy. Mówiła, jak bardzo cię podziwia, ale że rodzina tego nie rozumie.
Dlaczego postanowiłeś o tym powiedzieć właśnie dziś? Michał spojrzał na młodą parę tańczącą na parkiecie. Bo zauważyłem, jak cię traktują i pomyślałem, że jeśli ja, jako nowy członek tej rodziny, nie stanę w twojej obronie, to kto to zrobi? Poczułam, jak oczy mi się szklą. Wiesz, przez tyle lat myślałam, że problem jest we mnie, że może rzeczywiście wybrałam niewłaściwą drogę. Anna, ty chroniłaś ludzi, którzy nawet nie wiedzą o twoim istnieniu. Ryzykowałaś życie dla obcych. To jest definicja heroizmu. Michał wstał i podał mi rękę. A teraz chodź potańczyć. Zasługujesz na to, żeby przynajmniej na jednej imprezie rodzinnej być traktowana jak bohaterka, którą jesteś. Poszłam z nim na parkiet. Kiedy tańczyliśmy, dostrzegłam wzrok mojej rodziny. Ale tym razem nie było w nim współczucia ani lekceważenia. Był szacunek i duma. Wreszcie duma. Po tańcu podeszła do mnie starsza para, rodzice Michała. Kapitanie Kowalska, powiedział ojciec pana młodego, wyprostowując się lekko. Chcieliśmy pani podziękować za służbę.
Nasz syn służył rok w Iraku jako korespondent wojskowy. Wie, jak wygląda prawdziwa praca żołnierza. Jego żona dodała: jesteśmy dumni, że nasze dzieci będą teraz rodziną z taką kobietą jak pani. Tej nocy, leżąc w hotelowym łóżku, myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. Przez lata ukrywałam swoją dumę z osiągnięć, starając się wpasować w rodzinne oczekiwania. Dziś pierwszy raz poczułam, że nie muszę się niczego wstydzić. Moja służba ma sens, moje wybory mają wartość, a ja jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Następnego ranka, podczas śniadania przed wyjazdem, atmosfera była zupełnie inna niż dzień wcześniej. Wujek Stanisław usiadł obok mnie i powiedział: Aniu, chciałem że przeprosić za wczorajsze słowa. Nie wiedziałem, no po prostu nie wiedziałem. Skinęłam głową z uśmiechem. Wujku, nie ma za co przepraszać. Może po prostu czas, żebyśmy się lepiej poznali. Magda także podeszła z przeprosinami. Słuchaj, moja córka ma 16 lat i ciągle mówi, że nie wie, co chce robić w życiu. Może mogłabyś z nią porozmawiać, pokazać jej, że kobiety mogą robić wszystko? To była pierwsza prośba o radę, jaką dostałam od członka rodziny w związku z moją pracą. Poczułam się doceniona. Kiedy żegnałam się z Kasią, trzymała mnie długo w objęciach. Ania, obiecaj mi, że następnym razem nie będziesz ukrywać swoich sukcesów. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jaką mam siostrę. Obiecałam, choć wiedziałam, że to będzie wymagało ode mnie przełamania wieloletnich nawyków.
W drodze powrotnej do domu myślałam o tym, jak jeden człowiek, Michał, zmienił wszystko jednym gestem. Nie musiał tego robić, ale zrobił. I dzięki temu po raz pierwszy od lat poczułam się akceptowana przez własną rodzinę. Nie dlatego, że starałam się być kimś innym, ale dlatego, że w końcu pokazałam im, kim naprawdę jestem. Telefon zadzwonił, kiedy wjeżdżałam do swojego miasta. To był głos jednego z moich żołnierzy. Pani kapitanie, mamy sytuację na granicy. Potrzebujemy pani tu jak najszybciej. Uśmiechnęłam się, zmieniając kierunek jazdy. Wracałam do swojego świata, ale tym razem bez poczucia, że muszę się go wstydzić. Wesele Kasi nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie muszę ukrywać tego, kim jestem, żeby być kochaną przez rodzinę. Czasami wystarczy, że jeden człowiek powie prawdę, żeby wszyscy inni zrozumieli. A ja wreszcie zrozumiałam, że mam prawo być dumna z tego, co robiłam przez te wszystkie lata. I że najważniejsze jest nie to, czy inni to doceniają, ale czy ja wiem, że to ma sens. Mundur mogłam zostawić w domu, ale honoru nikt mi już nie zabierze. Wesele Kasi nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie muszę ukrywać tego, kim jestem, żeby być kochaną przez rodzinę. Czasami wystarczy, że jeden człowiek powie prawdę, żeby wszyscy inni zrozumieli. A ja wreszcie zrozumiałam, że mam prawo być dumna z tego, co robiłam przez te wszystkie lata. I że najważniejsze jest nie to, czy inni to doceniają, ale czy ja wiem, że to ma sens.
Mundur mogłam zostawić w domu, ale honoru nikt mi już nie zabierze. Wesele Kasi nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie muszę ukrywać tego, kim jestem, żeby być kochaną przez rodzinę. Czasami wystarczy, że jeden człowiek powie prawdę, żeby wszyscy inni zrozumieli. A ja wreszcie zrozumiałam, że mam prawo być dumna z tego, co robiłam przez te wszystkie lata. I że najważniejsze jest nie to, czy inni to doceniają, ale czy ja wiem, że to ma sens. Mundur mogłam zostawić w domu, ale honoru nikt mi już nie zabierze. Wesele Kasi nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie muszę ukrywać tego, kim jestem, żeby być kochaną przez rodzinę. Czasami wystarczy, że jeden człowiek powie prawdę, żeby wszyscy inni zrozumieli. A ja wreszcie zrozumiałam, że mam prawo być dumna z tego, co robiłam przez te wszystkie lata. I że najważniejsze jest nie to, czy inni to doceniają, ale czy ja wiem, że to ma sens. Mundur mogłam zostawić w domu, ale honoru nikt mi już nie zabierze. Wesele Kasi nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie muszę ukrywać tego, kim jestem, żeby być kochaną przez rodzinę. Czasami wystarczy, że jeden człowiek powie prawdę, żeby wszyscy inni zrozumieli.
A ja wreszcie zrozumiałam, że mam prawo być dumna z tego, co robiłam przez te wszystkie lata. I że najważniejsze jest nie to, czy inni to doceniają, ale czy ja wiem, że to ma sens.